Swim spa czy wanna spa? Zobacz, co tak naprawdę je różni. Swim spa to Twój całoroczny domowy basen z przeciwprądem do pływania i do aquafitnessu. A wanna spa to relaks, terapeutyczny hydromasaż i ciepełko, w którym możemy się wygrzać w chłodne dni. Swim spa to rozwiązanie dla aktywnych, a wanna spa dla poszukujących relaksu i odprężenia. Jeżeli zastanawiasz się, co wybrać, wanna spa czy basen z przeciwprądem, pamiętaj, że oba są całoroczne, natomiast służą do zupełnie czegoś innego, więc zacznij od zdefiniowania swoich potrzeb. Dodatkowo basen Swim Spa jest przeciętnie dwa razy większy niż wanna spa, a więc musisz mieć na to miejsce. Jacuzzi to zwykle wymiar w okolicach dwa piętnaście na dwa piętnaście. Taki gabaryt zmieści się na niewielkim tarasie, a nawet w wewnętrznej strefie relaksu. Swim Spa to więcej możliwości i funkcji, natomiast jest to też większa inwestycja. Jacuzzi to przede wszystkim hydromasaż na bardzo wysokim poziomie i mniejszy koszt.